Hejka, witamy Was w kolejnym odcinku podcastu Rozkminy bez spiny. Dzisiaj witają się z Wami
Zuza,
Laura,
Beata
i Maria.
Okej, i dzisiaj mamy takie bardzo fajne pytanie, czy da się schudnąć 5 kg w tydzień? No i właśnie, odnosząc się do tytułu, bo to jest właściwie również tytuł naszego podcastu, czy da się schudnąć? Czy to jest realne?
Niestety musimy Was rozczarować, bo nie da się. No i właśnie, część osób w tym momencie może powiedzieć: chwila, chwila, ale będąc na detoksie zrzuciłam 2 kilo w tydzień. Prawda jest niestety taka, że w tak krótkim czasie, nawet jeśli zauważamy spadek cyferki na wadze, właśnie rzędu 2-5 kg po 5 dniach lub tygodniu bardzo niskokalorycznej diety, czy wręcz powiedziałabym głodówki, prawdopodobnie jest to związane z utratą glikogenu mięśniowego, wody i treści jelitowej, a nie tkanki tłuszczowej, a to jest tak naprawdę to, na czym nam zależy w procesie redukcji. Jeśli nie dostarczamy sobie odpowiedniej ilości pożywienia, to logicznie rzecz biorąc, w naszych jelitach nie ma zbyt wiele jedzenia, które też waży i ma wpływ na to, co zobaczymy na wadze. Druga sprawa. Przy dużych restrykcjach i głodówkach nasz organizm czerpie z zasobów, ale niestety w pierwszej kolejności nie jest to tkanka tłuszczowa, a glikogen mięśniowy. Analogicznie, jeśli po okresie świątecznym zauważamy na przykład po 2 dniach jedzenia trochę większych ilości, właśnie wzrost cyfry na wadze, to też nie jest to tkanka tłuszczowa, a właśnie zapasy glikogenu, treść jelitowa i zgromadzona woda. Dlatego poza wyżej wspomnianymi w tak krótkim czasie, nawet stosując bardzo restrykcyjne diety, czego ogólnie nie polecamy, można stracić jedynie zasoby psychoenergetyczne, które lepiej poświęcić na zadbanie o siebie i na racjonalną redukcję masy ciała, jeśli owa redukcja jest naszym celem.
Jeżeli chcecie posłuchać więcej o tym, dlaczego nie da się schudnąć 5 kg w tydzień, przesłuchajcie inne nasze odcinki, na przykład odcinek o metabolizmie bądź odcinek o błędnym kole odchudzania. Natomiast jeżeli chcecie posłuchać o tym, jak skutecznie zmniejszyć masę ciała, przesłuchajcie, jak schudnąć bez liczenia kalorii i uważne jedzenie.
I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Krótko, zwięźle i na temat. Chciałobyśmy Was zaprosić do dawania gwiazdek i oceniania podcastu na Spotify. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Pa!
Pa, pa!